Przemysław Niechcielski, witam serdecznie sprzed Urzędu Miasta w Płońsku, gdzie wywieszone już są wyniki niedzielnych wyborów samorządowych. Rywalizacja o urząd burmistrza nie została jeszcze rozstrzygnięta. 4 grudnia płońszczanie po raz kolejny pójdą do urn, by dokonać wyboru między obecnie urzędującym burmistrzem Andrzejem Pietrasikiem, który zdobył 4018 głosów, a Małgorzatą Muchą, na którą zagłosowało 1876 mieszkańców naszego miasta. W nowej Radzie Miejskiej zasiądą natomiast z okręgu pierwszego Ferski Andrzej, Mikołajewska Jolanta, Niedziałkowska Celina, Piątkowska Ewa oraz Żebrowska Marianna. Z okręgu drugiego wybrani zostali Bluszcz Wojciech, Karwowski Andrzej, Kozera Teresa, Krajewski Jerzy oraz Ziemińska Irena. W okręgu trzecim mandaty uzyskali Aleksandrowicz Zygmunt, Jóźwiak Jan, Kalinowska Michalak Małgorzata, Rosiak Bożena oraz Szulc Teresa. Z okręgu czwartego do Rady Miasta dostali się Biernatowicz Krzysztof, Dzitowska Bożena, Kuciński Władysław, Malicki Arkadiusz, Pietrasik Andrzej oraz Tucholski Krzysztof. Wyniki wyborów do Rady Powiatu oraz na wójtów ościennych gmin znajdziecie Państwo na naszym portalu, jak również na stronie www.wybory2010plonsk.pl.